Zaczynamy koncercik. Od którego zaczynasz?
E.
Od którego?
E.
Aha, to. Ale od którego zaczynasz grać ten kawałek?
A!
No, A, B, C. O.
Drugi próg, pierwsza struna.
Drugi, pierwsza.
Nie, poczekaj.
Struna, no. Zawodny sprzęt to jest tragedia.
Tak, drugi, piąty, siódmy, druga struna.
O, czy to dobrze, dobrze grasz.
A później zwrotka idzie.
Dobra. Głośniej! Krzywiej! Mocniej! Perkusja! Śmielej! Nie słyszę! Talerze! Kiedyś dadzą ci karabin, każą równo stać. Kiedyś wchodzą do okopu, potem oddać strzał. Siłą do okopu, potem gojąć czas. I skończy się czas. Rozkaz, rozkaz, idziemy przed siebie. Rozkaz, a sztandar powiewa nasz. Tamten frajer z drugiej strony to odwieczny wróg.
Rozkaz spadł, rzucać granat, on już jest bez nóg. Miał 20 lat jak ty i chciał rzucić też. Ty dostaniesz wielki order, z niego tryska krew. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa nasz. Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy szarika, a potem kuslika. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa nas. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa nasz. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa. Nasz! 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 To było zespół KSU, kawałek przeciwko wojnie. Jesteśmy przeciwko wojnie, jakiejkolwiek wojnie, a teraz rząd chce nas wprowadzić w wojnę atomową. Mówimy nie dla tego rządu, mówimy stop dla wojny, mówimy panowie policjanci, idźcie do rządu, aresztujcie ten rząd za szkodę na rzecz narodu polskiego. Ja o tym wiem. Wiem. My o tym wiemy.
Dobrze mówią.
Witamy panią o dźwięcznym nazwisku Duda. Ale ta pani nie ma nic wspólnego z tym Dudą, który nas tutaj chce do tej wojny wcisnąć. To jest prawdziwa Duda, a nie udawana Duda. Tak, proszę, pani kandydatka na prezydentową może coś powiedzieć.
Kandydatka na prezydenta. Na prezydentową to by była kandydatka na żonę.
Znaczy, uwaga, no właśnie pani może chce, ale że ma takie same nazwisko, to by było Kazioroczce, czy jakoś tak.
Znaczy, wszyscy jesteśmy bracia i siostry, tak się mówi w kościele podobno. Także no nie można gdzieś tam, prawda, no i wszyscy jesteśmy tak bracia.
Czyli kandydatka na żonę Dudy.
<laughs> No nie wiem, żeby mnie pani Agata nie pobiła, <laughs> nie pobiła, także no nie wiem.
Pani
A teraz poważnie, bo to jest poważna sprawa. Proszę państwa, jesteśmy narodem, który ceni sobie pokój. Zostaliśmy przez historię pokarani bardzo. Znaczy, znajdujemy się, mamy położenie geograficzne i bardzo dobre, i bardzo złe. Bardzo dobre, dlatego że jesteśmy bogaci w materiały mineralne, po prostu o tych pierwiastkach mineralnych nie mówi się za bardzo dużo, ale prawdopodobnie są. Ja oczywiście nie mam tej ekspertyzy jako ja prywatna, bo nie zbadałam tego, ale z tego, co źródła padają w mediach, to, że zostaliśmy szczodrze obdarowani. Natomiast druga rzecz jest taka, że mamy takie położenie między mocarstwami, między Rosją, między Niemcami, prawda? Z drugiej strony też mamy Szwecję, także, no i mamy Austrię, no gdzieś tam daleko, dawno mieliśmy te wojny z Austrią, ale również mieliśmy, także z każdej strony mamy sąsiadów, który coś tam od nas chciał, więc pokój jest dla nas bardzo, <laughs> dla mnie też, ale dla nas w ogóle ogólnie wszystkich jest bardzo ważny, ponieważ byliśmy rozgrabiani już historycznie i dlatego my musimy się przede wszystkim bronić jako my, jako naród, złączyć wszyscy, ponieważ no, jesteśmy trochę rozdrobnieni, jak historia mówi, że łączymy się, kiedy nadchodzą już czasy, ale to takie rzeczywiście bardzo trudne. I ja bym bardzo chciała, żebyśmy się połączyli wcześniej, tym razem, żebyśmy naprawdę zmądrzeli, żebyśmy byli jednym narodem, tak jak jesteśmy, ale żebyśmy byli silni w tym narodzie. No i właśnie nawołuję nasz rząd, proszę, wzywam o to, żeby zadbać właśnie o nasz kraj. I tak jak źródła podają, też nawet obywatele ukraińscy się budzą i napisali orędzie do rządu polskiego, że po prostu nie wierzą w to, że to są właśnie takie dobre zamiary i że po prostu rząd polski, żeby się zajął polskimi sprawami, o co ja również proszę. I żebyśmy dbali o interesy właśnie polskie i żebyśmy nie oddawali broni gdzieś poza, a kupowali za bardzo duże środki gdzieś tam za granicą. A przede wszystkim, nie przede wszystkim, ale również chciałabym, żeby kwota ta zadłużenia była rzeczywiście podawana i żebyśmy wiedzieli, jak i co z tym robimy, jak postępujemy, a przede wszystkim jakieś wydatki wielkie, krajowe wydatki powinny być poddawane pod referendum narodowe. Także takie moje przemyślenia. Także my chcemy pokoju, chcemy normalnie żyć i chcemy kochać się nawzajem z innymi krajami. Uważamy też, że nasi bracia Słowianie, jest nas tak mało teraz w tym momencie, w ogóle w porównaniu do krajów muzułmańskich, gdzie oni mają po 5 dzieci. No niestety no my nie mamy, <laughs> nawet niektórzy <laughs> nie mają jednego. Mało, mało osób ma dwoje, prawda? Także o czym tu mówimy w ogóle, że gdzie i tak nie mamy praktycznie, musimy się naprawdę bardzo jakoś <laughs> po prostu rozrodzić, żebyśmy mogli mieć szansę jakąś na długą przyszłość, ale nie możemy się gdzieś tam nawzajem bić, musimy się kochać i szanować.
Tak jest. Dziękuję dla pani Dudy. Brawa. Dla kandydatki na prezydenta. Słuchajcie, dziękujemy dla pana Skatulskiego za to, że wykonał z nami kawałek KSU. Rozkaz, rozkaz, idziemy przez siebie. Niestety pan musi jechać do Łodzi. Tak to wychodzi. Tak to wychodzi, że się jedzie do Łodzi. A my teraz następny utwór antywojenny, tym razem zespołu Cela numer 3. Czy to ważne, z której strony przyjdzie śmierć? Grasz.